Witam was wszystkich bardzo serdecznie w najnowszym odcinku z Gothiczka. Dzisiaj zajmiemy się sporządzaniem ulu mulu. Musimy ogarnąć sobie najpierw materiały. W poprzednim odcinku zdobyliśmy zęby błotnego węża, tak? Tak, chyba zęby to były. Potrzebujemy jeszcze rogu cieniostwora, kłów trola oraz języka ognistego jaszczura. Po te wszystkie przedmioty będziemy musieli udać się w różne właśnie części górniczej doliny. Jeśli chodzi o to jest najbliżej. Najbliżej będzie chyba albo róg cieniostwora, o jeśli się jakiś cieniostwór zrespił w lesie, bo nie jestem pewien. A jak nie, no to tutaj chyba też niedaleko powinien być język ognistego jaszczura. Tak, to jeszcze z misji na pewno dzisiaj może udamy się po zbroję z pancerzy pełzaczy, ponieważ wilk nam dał info, że zajmie mu to kilka dni i że za jakiś czas mamy przyjść. Już chyba jeden dzień minął, więc co jakiś czas będziemy do niego zaglądać. To z naszą zbroją. Biegniemy sobie tędy. Tutaj do lasu. Na szybko tutaj przejdziemy kawałek. Zobaczymy, czy jakikolwiek cieniostwór się zrespił. Jeżeli nie, to jednego z cieniostworów na pewno zostawiłem. Kurde, gdzie to było? No tam przy tym, przy tej krypcie, w której byliśmy z Miltenem. No, tutaj żadnego cieniostwora nie widać. O, sekundę, tam chyba jest po drugiej stronie. Tak jest. Bo chyba jeden róg jest potrzebny. Róg cieniostwora. Wartość w ogóle 5 stówek. Giga dużo. A to chyba nie byliśmy w tej jaskini. Jest tu coś w ogóle? Nie, nic nie widzę. Tu trochę ziółek. Ale nie będziemy ich zbierać. No dalej bezimienny w drapsie.
I zjemy sobie co potrzeba, albo wypijemy, o. Tak będzie szybciej. Kolejna miksturka szybkości. No to stąd najszybciej będzie udać się w stronę plaży, na której znajdziemy ogniste jaszczury. Plażę znajdziemy, jak chyba pójdziemy tędy. Jeśli dobrze pamiętam. Tak, tutaj, koło wieży mgieł, żeby znaleźć zejście. I tutaj jest plaża, na której właśnie znajdują się ogniste jaszczury przy tym rozbitym statku. O, jest ich całkiem dużo. Zapiszemy sobie. Bo one jednak jak się na nas rzucą, to może być... No właśnie. Może być nieciekawie. Bardzo dużo obrażenia mają. Tak, żeby zahaczyć te jaszczury. No, tak jest lepiej niż próbować walczyć wręcz. Język ognia. W ogóle w najnowszym Gothicu, jak w sensie w remake'u, zaprezentowali już, jak mają wyglądać ogniste jaszczury i będą wyglądały dosłownie jak smok. Taki mniejszy. Bardzo zajebiście im to wyszło. Dobra, tam mamy 4. Oczywiście wiadomo, zabicie ich też daje mnóstwo expa, więc udało się. Ja nie jestem pewien, jaki one damage biją. Czy pół na pół fizyczny ognisty, czy tylko ognisty. Bo ewentualnie można by jeszcze się zabezpieczyć przed walką amuletami. Coś tu jest w tym statku. Chyba nic tu nie ma. Tutaj nic nie ma. Ewentualnie jeszcze możemy tu zajrzeć pod pokład. Nie, pusto.
No to to już mamy załatwione. Języki ognia. To kolejna rzecz, którą potrzebujemy, to będzie... Jest już ostatnia. Kieł trolla. Kieł trolla. Trolla chyba możemy znaleźć ponownie w wąwozie. Tam koło starej kopalni. Tak więc teraz na szybko się tam udamy i zobaczymy, czy rzeczywiście tam spotkamy jedną z tych bestii. A cholernie się pogoda popsuła i prawie nic nie widać. Chciałem powiedzieć, że możemy wbić do starego obozu się przespać, ale przecież nie możemy, bo nas stąd wygnali. Tutaj też spotkamy chyba strażników przed wejściem. Możemy zrobić z nimi porządek. Tak, tam są strażnicy. Jest Fletcher i kilku strażników. Fletcher już nas zauważył. Tam jest jeszcze jeden strażnik. Bo jesteśmy za daleko. Czemu nie mogę trafić? Fletcher to był ten strażnik, który pilnował terenu wokół areny. Jeżeli dobrze pamiętam. Bełty, kusze. Możemy pobrać sobie ewentualnie rudę. <clears throat> Dobra, tak więc się tutaj nie prześpimy. Możemy się przespać ewentualnie u Kawalorna. Jakbyśmy chcieli rzeczywiście trochę odpocząć i żeby nam się tu wszystko ogarnęło. Chyba że z Miltenem pogadamy?
Witam.
Nie.
Do zobaczenia.
Milten nie ma nic do porozmawiania. Doskoczymy szybko do Kawalorna. Zresetować pogodę. Oczywiście w międzyczasie pogoda się poprawiła. Tak więc możemy już ruszyć prosto do kanionu. Zobaczyć, czy tam rzeczywiście pojawi się jakiś troll.
Miało być, że na północy trolle się pojawiają. Weźmiemy sobie jakąś losową mapkę. No to kurde, na północy mamy albo do dyspozycji kanion, ewentualnie stary klasztor mnichów, tam gdzie byliśmy z Gornem. No to zobaczymy. Pójdziemy do tego kanionu i zobaczymy, czy rzeczywiście będzie tam troll. Zębacze żadne się tu nie porozpiły. A szkoda. Bandyci pewnie też nie. Byli tak jednorazowo do ubicia. No i co? O, git, jest tutaj troll. On pewnie ma bardzo dużą ochronę przed pociskami. Tak obstawiam. A nie mamy już zaklęcia zmniejszenia potwora. Moglibyśmy ewentualnie kupić. Oj. Uleczymy się. Oj, trzeba uważać, żeby nas nie trafił. Pięknie. 2000 doświadczenia i kły trolla. To jest chyba wszystko, co potrzebowaliśmy już na Ulu Mulu. Sprawdźmy na szybko. Aby sporządzić Ulu Mulu, tarrok potrzebuje kłów trolla. Zęby błotnego węża mamy. Róg cieniostwora mamy. Smoczy język także mamy. No to wszystko już będzie. Możemy się udać w takim razie z powrotem do wolnej kopalni. Po drodze zobaczymy, czy wilk może sporządził dla nas
To się chyba nigdy nie skończy. Pewnie masz rację.
tą zbroję z pancerzy pełzaczy. W ogóle czy Riordian...
Już się więcej nie powtórzy.
Gdzie jest Riordian? Tu jest. Czemu on tu jest? Dobra, nieważne.
Witaj.
Czy ma jakieś może lepsze te miksturki na szybkość? Nie, tylko ma minutowe i te dwuminutowe. Mogę w sumie kupić kilka tych dwuminutowych. O, na przykład 10. Od zbrojek rudy. Te minutowe możemy całe sprzedać.
Może nie całe, zostawimy z 10, o. Teraz tak, lekka kusza, wszystkie kusze, ciężka kusza. A nie, to już nie potrzeba. Damy kij z gwoździem i zardzewiały miecz. Już wychodzimy na plus. Mamy w ogóle 20 punktów, można by je wydać na siłę albo zręczność, ale zręczności chyba już się nie opłaca w ogóle
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Może?
ulepszać.
Może...
Więc możemy dodać siłę.
Witam.
Można czegoś nauczyć.
Mogę...
W tej historii musi być jednak ziarnko prawdy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Umiesz już...
100 punktów to maksymalna wartość, no to możemy zwiększyć tą zręczność.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Więcej i tak nie
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
ogarniemy. Gdzie są te mikstury?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Mam już dość tej...
Jeśli myślisz, że... Mam już dość tej paplaniny.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Skoczymy do tego wilka zobaczyć. Jak nie, no to pójdziemy po ulu mulu i potem znowu do wilka.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Myślałem, że to się skończyło już dawno. Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Jak postępują pracę nad pancerzem?
Jak postępują prace nad nowym pancerzem?
Mam już dość tej Lepiej się
To zajmie dłużej niż myślałem. Te płytki są niezwykle twarde. Nie bardzo wiem, jak mam je ze sobą połączyć. Daj mi jeszcze trochę czasu.
Okej. Jeszcze nie ogarnął tematu.
Zawsze to samo.
Polecimy po to ulu mulu. Dobra, to najszybciej. Czemu to jest gorn?
Witam. Zginął członek starego obozu.
A, utrzymuję pozycję.
Dobra. Do.
Już znowu mi się tu nie kręcił gorn. Najszybciej będzie udać się tędy chyba. Że zginął członek starego obozu, no to wiem. Przecież sam ich zabiłem, bo mnie wygnali. Nie no, to zaczepka Gorna to jest generalnie dialog, który jest zmontowany z myślą o wcześniejszej fazie rozgrywki. Dam radę tu przeskoczyć? Spróbujmy. Oj chuj. Okej. Nie umarłem. Jakiś sukces jest.
Siema. Mam dla ciebie wszystkie materiały. Mam już przedmiot potrzebny do sporządzenia ulu mulu.
Mam już wszystkie przedmioty potrzebne do sporządzenia ulu mulu.
10 tysięcy doświadczenia.
Obcy być silny wojownik, dać rzeczy. Tarrok zrobić ulu mulu, gotowe. Obcy nosić ulu mulu, być dumny. Tarrok teraz spać.
Fajnie. Mamy wszystko zrobione. Możemy udać się do... No nie wiem, czy najpierw do Xardasa, czy jednak do Ur-Shaka. O, jest ulu mulu. Świadczy o wielkiej sile i odwadze posiadacza. Wojownik, który nosi ten amulet, nie musi się obawiać ataku ze strony orków. Wymagana siła 30. Mam tutaj wszystkie elementy, takie jak zęby właśnie błotnego węża, róg cieniostwora, kieł trolla. Tylko w sumie nie widać, gdzie jest język ognistego jaszczura. Możemy w sumie się stąd teleportować chyba. Bo nie, teleport nekromanta. O Jezu, nie starczyło many. Teleport nekromanta. Czemu nie? Aha, bo jestem w pomieszczeniu i mnie nie przeniosło. No dobra. Musimy najpierw stąd wyjść.
Masz przy sobie ciekawą ozdóbkę. Orkowa, prawda? To od tego niewolnika z kopalni?
To orkowy symbol przyjaźni. Przy jego pomocy zamierzam dostać się do miasta orków.
Oby tylko orkowie uszanowali to coś.
Oj, uszanują.
Do zobaczenia!
Rozdział 5. Strażnicy portalu. Zbroja z pancerzy pełzaczy. Aha, nic się nie zaktualizowało. No to co? To idziemy pogadać z wilkiem, myślę. Chociaż tu po drodze może się te brzytwiaki zrespiły. Więc trochę expa padnie. To w takim razie zrobimy tak, że uzupełnię sobie HP. Wypijemy napój szybkości. Zobaczymy, czy jakieś stworki się tu po drodze porozpiły. Wilk może mieć także lepszy łuk. Bo jednak kolejny rozdział. No, tutaj pusto.
Tutaj też nic nie ma. On ma już inną kuszę na plecach. To powinien mieć do nas także rzeczy.
I
No
Dobra, to i nieważne.
to za...
Jak postępują prace nad nowym pancerzem?
jak postępują prace nad nowym pancerzem?
Udało mi się wreszcie znaleźć sposób na połączenie płytek ze sobą.
Czy to znaczy, że zbroja jest już gotowa?
Dokładnie. Oto i ona. Jest twardsza niż jakikolwiek pancerz, jaki widziałem na oczy.
Dzięki. Jestem twoim dłużnikiem.
Nie ma o czym mówić. Na pewno na tym nie stracę. Co to, to nie.
Pięknie, mamy nową zbroję.
Zajmuję.
Skupuję...
A teraz pokaż mi, jaki masz ciekawy łuk. Łuk wierzbowy, wilcze kły, podmuch wiatru, łuk żołnierski, łuk Nimroda, łuk wojenny, pogromca orków, gromowładny,
Długo jak mnie to nie dotyczy. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
popielny łuk, łuk śmierci, ewentualnie kusza wojenna. No to łuk śmierci jest najlepszy, jaki on ma 88 obrażenia.
To dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
To możemy sprzedać tysiaka, jest warty tylko tutaj o i dołożymy jeszcze jakieś pierdoły w stylu, nie wiem, o, w stylu kłów.
To nie mój problem.
Akceptujemy ofertę. I zakładamy nasz nowy pancerz. Przed pociskami tylko 5 więcej, przed bronią
Załatwiało się inaczej.
5, 25 więcej ochrony, przed ogniem piątkę więcej i przed magią też piątkę, a nasza zbroja najemnika w ogóle nie dawała ochrony. Wygląda... Zawsze śmieszył mnie ten kołnierzyk. <clears throat> Ale nie o kołnierzyk tu chodzi, tylko o to, jak skonstruowany jest ten pancerz. I łuk śmierci, który jest dużo lepszy.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Tu jest jeszcze jeden ziomek, który jest handlarzem. Ten, jak on się nazywał, Sharky?
Myślałem, że to się skończyło już. To się chyba nigdy nie skończy.
Tak, no. Zobaczmy, co on ma ciekawego na handel,
Przyda.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
jeśli chodzi o broń.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Krzyk wojownika, 5 barbarzyńcy, 5 trolla. To jest najlepsza brońka, jaką możemy chyba aktualnie mieć. To jest chyba drugi najlepszy oręż w grze.
Ludzie zawsze gadają.
O jeśli dobrze pamiętam. To możemy sprzedać łuk sporoża, ciężką kuszę,
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
te niewykończone miecze, wszystkie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ludzie zawsze gadają.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
O, jeszcze trochę, tylko żeby ulu mulu nie sprzedać.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Okej, mamy to.
Wiedziałem, że będą kłopoty. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Mam już dość tej paplaniny.
I mam pięść trolla i łuk śmierci.
Dobra, dobra. Wygrałem. Długo jak mnie to nie dotyczy.
Więc wszystko, jeżeli chodzi o to, gdzie musimy się udać, to chyba do Xardasa. A jeżeli nie do Xardasa, to do Urszaka porozmawiać z nim. No przestań czytać. Rozmawiałem z szamanem orków.
Rozmawiałem z szamanem orków.
Świetnie. Czego się dowiedziałeś?
Pięciu szamanów, którzy przywołali śniącego, wybudowało dla niego podziemną świątynię. Wejście do niej znajduje się w mieście orków.
Zgadza się.
Miast okazać wdzięczność, śniący wyrwał ich serce i skazał ich oraz wszystkich, którzy pracowali przy budowie, na wieczne potępienie, zamieniając ich w ożywieńców.
Doskonale, doskonale.
Orkowie zapieczętowali wejście do świątyni i próbowali przebłagać demona, składając mu ofiary.
Znalazłeś sposób na dostanie się do świątyni?
Tak, jest pewien ork, który...
Żadnych szczegółów. Udaj się do podziemnej świątyni. Tam znajdziesz jedyny sposób na zniszczenie bariery.
Nic nie rozumiem.
Poprosiłeś mnie o pomoc w zniszczeniu bariery, tak czy nie?
Tak, ale...
Więc idź. Zmarnowano już dość czasu. Idź do podziemnej świątyni, tam znajdziesz odpowiedź.
Okej, to wszystko, co możemy od niego się dowiedzieć. Amulet oświecenia, bonusowe punkty życia i mana, albo siła i zręczność. Jaki mamy amulet w ogóle? Zręczność 20. Uuu. Tam mamy całkiem dobry amulet. To co, droga do świątyni. Zaczynam rozumieć plan Xardasa. Poprosiłem go o pomoc w zniszczeniu bariery, której zgodził mi się udzielić. Jednak nie zamierza posługiwać się w tym celu kopcem rudy. Zamiast tego poleci mi odnaleźć drogę do podziemnej świątyni śniącego. Czyli już musimy udać się do... Możemy zeskoczyć? Nie, nie ma opcji tutaj zeskoczyć. A tu? Nie wykonałem skoku. Bo bezimienny spadł.
A, jest za płytko. Musimy udać się do świątyni Śniącego. Porozmawiać też z Urszakiem. Dobra, widzę, że nie ma opcji, żeby to przeżyć. Ach. No to w takim razie musimy się teleportować gdzieś indziej. Bo tutaj też chyba jest za wysoko, żeby zeskoczyć. Ej, nie, tu byśmy przeżyli. Okej, dobra, tak może być. Napełnimy sobie HP na maksa. Chyba nic nie ma. Stąd jest blisko do miasta orków. Okej, porozpiły się jakieś stworki. Brzytwy i kąsacz. Już brzytwy podają na dwa strzały. Jak wejdzie krytyk, to chyba po jednym pójdą. O, jest ognisty jaszczur. Jego język akurat jest drogi, więc weźmiemy. Już czeka Urszak na nas. Porozmawiajmy z nim jeszcze. Nawet sam nas zaczepił.
Urszak pozdrawia przyjaciel. Przyjaciel ma ulu mulu. Dobrze. Przyjaciel trzyma ulu mulu, jak przechodzi przez most.
Jak się masz, przyjacielu?
Urszak zdrowy. Urszak potrzebuje ulu mulu dla siebie. Może z ulu mulu Urszak pójdzie do domu. Przyjaciel przyjdzie, jak pomoc potrzebna.
Trzymaj się.
Okej. Co robisz tak blisko miasta?
Co robisz tak blisko miasta?
Urszak obserwuje braci w domu. Urszak boi, że Kruszak niedługo obudzi. Urszak zaczeka. Jak Kruszak obudzi, Urszak zaatakuje.
Śniący ma się wkrótce przebudzić? Obyś się mylił. Zważywszy wszystko, czego dowiedziałem się o tym demonie, wolałbym, żeby się zbyt szybko nie budził.
Oj, prawda. Zniszczy wszystko, całą kolonię karną.
Potem w sumie by ruszył na Khorinis pewnie. I opanowałby cały kontynent.
Podczas naszego ostatniego spotkania powiedziałeś, że twoi bracia zamknęli wejście do świątyni.
Całą wyspę w sumie.
Bracia Ur-Shak zamknęli świątynię bardzo mocno. Przyjaciel tam nie wejdzie. Przyjaciel musi użyć magii braci, co są syn ducha jak Ur-Shak.
Gdzie mogę znaleźć taką magię?
Musi iść do jaskini braci, którzy są syn ducha jak Ur-Shak. Ale trzeba uważać z magią. Bracia Ur-Shak nie lubią. Ulu mulu nie pomoże, jak przyjaciel użyje magii. Przyjaciel musi zabrać figurkę. Figurka otworzy wejście do świątyni.
Okej, dowiedzieliśmy się nowych informacji. No, tak więc teraz śmiało możemy wejść do miasta orków. Ale musimy mieć wyposażone ulu mulu. Myślę, że w tym momencie sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i zachęcam do oglądania przyszłych odcinków bądź też innych serii. Dzięki, trzymajcie się, na razie, cześć!